A w dzisiejszym odcinku Marcin Mroczek bierze rozwód, nie żyje DJ Hazel, legenda polskiej sceny klubowej, Książulo krytykuje kebab Friza, ruszył proces P. Diddy'ego, a GTA 6 z oficjalną datą premiery i pewnymi problemami. Cześć wszystkim, ja jestem Kasper i witam was na kanale Plotka w formacie newsowym, gdzie będę wam przedstawiał najnowsze informacje ze świata show biznesu, ale nie tylko. Koniecznie subskrybujcie ten kanał, a więc zacznijmy od pierwszego newsa. No i stało się, kolejna para polskiego show biznesu nie przetrwała próby czasu. Marcin Mroczek, tak, ten z M jak miłość, rozwodzi się po 12 latach małżeństwa z Marleną Muranowicz. Choć przez lata uchodzili za jedną z najbardziej zgranych par, od dawna coś wisiało w powietrzu. Brak wspólnych zdjęć, osobne święta. Fani to wyczuli, że coś już się święci, a teraz mamy potwierdzenie. Pozew rozwodowy wpłynął do sądu 11 marca. Ostatnie wspólne fotki w grudniu 2023 roku, potem Tajlandia, ale już bez wspólnych kadrów, a aktywność Mroczka pod postami żony kompletnie zniknęła. W święta zdjęcia tylko z synami, fani byli czujni i niestety mieli rację, aktor przez długi czas milczał, aż w końcu przerwał ciszę. W rozmowie z Faktem powiedział: nigdy nie komentuję swojego życia prywatnego. No i to by było na tyle. Reszta cisza, zero ruchów w social mediach, zero wyjaśnień, totalnie nic. Miłość zaczęła się od tańca, ale wygląda na to, że taniec się już skończył. Zostają wspomnienia dzieci, zapewne spora ciekawość fanów co dalej. Czy rozwód przebiegnie spokojnie? Czekamy na rozwój całej sytuacji. Pewnie będę was o tym informował. Z polskiej sceny klubowej dotarła dziś bardzo smutna wiadomość. W wieku 44 lat zmarł Michał Orzechowski, znany jako DJ Hazel, jeden z najbardziej charakterystycznych i zasłużonych artystów tego środowiska. Ciało DJ-a zostało znalezione w samochodzie zaparkowanym niedaleko jeziora w miejscowości Skępie w województwie kujawsko-pomorskim. Trwa śledztwo mające na celu ustalenie okoliczności jego śmierci. Sprawą zajmuje się zarówno policja, jak i prokuratura. Hazel od ponad 2 dekad był ważną częścią polskiej sceny muzyki elektronicznej, dobre zaistniał pod koniec lat 90., a jego charakterystyczny styl i ogromna charyzma sceniczna sprawiły, że zyskał rzeszę wiernych fanów. Regularnie koncertował, a jego występy przyciągały tłumy. Jego kawałek Weź pigułkę to jeden z najbardziej kultowych momentów dla wielu fanów polskiej muzyki klubowej. Był również doceniany poza granicami kraju. W Niemczech zdobył tytuł wicemistrza Europy DJ-ów. Przez lata współpracował z różnymi artystami, brał udział w różnych projektach muzycznych, często łącząc gatunki, które wydawały się nie do końca do pogodzenia. To właśnie dzięki temu uważano go za jednego z najbardziej otwartych i kreatywnych twórców branży. DJ Hazel miał wystąpić jeszcze w tym miesiącu na jednej z największych imprez studenckich, Juwenaliach Akademii Piotrkowskiej. Niestety ten występ się już nie odbędzie, wraz z jego odejściem kończy się pewna era, era, w której muzyka klubowa w Polsce dopiero się kształtowała, a Hazel był jednym z tych, którzy nadawali jej rytmu. Dla wielu fanów, jak i osób ze środowiska jest to ogromna strata. Friz i Przemek Pro otworzyli swojego kebaba. Lokal Viral Kebab mieści się w Krakowie. Udziałowcami jest Friz, Przemek Pro, ekipa oraz tajemniczy Kamil Kubów. Książulo postanowił sprawdzić, jak to wszystko naprawdę działa. Wysłał wpierw Mulana, żeby kupił kebaba, potem poszedł sam, no i efekt: dwa totalnie różne kebaby.
Ile ważył twój kebab w takim razie?
Mój kebab ważył 410 z folią, czyli 400 gram około. No czyli 72 gramy około różnicy, stary, no to jest prawie 20%.
To jest dużo.
To jest dużo, to jest poza normą.
Serio? Jakby jeden był w wersji demo, drugi w ogóle sklejony pod influencera. Myślałem, że po całej tej kebabowej serii lokale zaczną bardziej unikać tej faworyzacji, jeśli widzą kamerę, no ale dobra, zdarza się. Książulo zasięgi ma jakie ma, więc na odpowiedź Friza nie musieliśmy długo czekać.
Odpalamy kamery, wszczynamy śledztwo u nas wewnętrznie, no i na pewno zostaną wyciągnięte konsekwencje w stosunku do pracowników, Którzy te kebaby składali.
Co się stało? Bo u nas nie ma opcji na żadną faworyzację.
No i dobra, mamy tego kepsika, jest waga, jest 150 na wadze mięsa.
Okay. Powinno być 140.
I dochodzi jeszcze kwestia warzyw, które nasza załoga daje z ręki. I tu został popełniony kolejny błąd.
Kolejny błąd.
Przyznał się do błędu, ale cała wytworzona otoczka zbudowana jest tak, jakby pracownik miał zaraz stracić pracę, bo zdarzył mu się lekki fuck up.
My nikogo nie zwalniamy, po prostu zdarzają się błędy ludzkie, to jest preotwarcie, więc szkolimy naszą załogę i ciśniemy dalej.
Tak.
W poniedziałek 5 maja w Nowym Jorku rozpoczął się proces znanego pod więcej niż jedną ksywą Puff Daddy'ego, P. Diddy'ego, Diddy'ego, kto by to zliczył, a najwyraźniej nie sędzia, który porównał grubość akt i ilość pseudonimów do trylogii Władców Pierścieni. Widać, że poczucie humoru sędzia ma, choć atmosfera wcale do tego śmiechu nie zachęca, bo zarzuty są mega poważne. Handel ludźmi, przemoc, wymuszenia, a wszystko to w otoczce imprez, które prokuratura określiła jako freak-offs. Rzekomo podczas tych imprez uczestnicy mieli być zmuszani do udziału pod wpływem narkotyków, gróźb, a dowody, nagrania, SMS-y, zeznania świadków, no i nie wygląda to dobrze. A kto może pojawić się w sądzie? Lista nazwisk przypomina czerwony dywan. Mike Myers, znany m.in. z Shreka, Kanye West, Michael B. Jordan, a nawet Cassie Ventura, była partnerka Diddy'ego. Czy wszyscy się pojawią? Tego nie wiemy, ale już sama ich obecność w faktach spraw budzi wiele podejrzeń i kontrowersji. Co ciekawe, P. Diddy pojawił się w eleganckim garniturze, a nie w więziennym kombinezonie. To podobno dla godności oskarżonego. No cóż, godność godnością, ale zarzuty mówią same za siebie. Proces potrwa nawet do 8 tygodni, a świat biznesu tylko trzyma popcorn i relacjonuje całą sprawę. Dostaliśmy drugi zwiastun GTA 6 i serio, jeśli jeszcze go nie widzieliście, to po tym filmie koniecznie to nadróbcie, jest to absolutny sztos. Wizualnie to wygląda jak Red Dead Redemption 2 na modach. Od pierwszego trailera minęło półtorej roku, tamten pojawił się w grudniu 2023 roku, dokładnie 10 lat po premierze GTA 5. Rockstar, wiadomo, każe sobie długo czekać na gry w ostatnich latach, ale jak już coś pokazuje, to naprawdę warto. Zwiastun potwierdza wszystko, co podejrzewaliśmy, powrót do kultowego Vice City, mnóstwo detali w świecie gry, intensywna atmosfera, no i nowa para bohaterów, aka Bonnie and Clyde. Ale niestety nie obyło się bez gorzkiej pigułki, kilka dni przed premierą trailera dostaliśmy oficjalną informację, że gra została opóźniona. Nowa data premiery to 26 maja 2026 roku, pierwotnie mówiono o końcówce 2025, ale jak to w przypadku Rockstara bywa, wolą dopieścić, wiecie, każdy detal, niż wypuścić coś na szybko i żeby to nie było gotowe, jak w przypadku na przykład Cyberpunka. Tylko to było CD Projekt w sumie. W ramach pocieszenia, oprócz zwiastunu pojawiła się też nowa oficjalna strona gry. Znajdziecie tam parę lokalizacji, opis głównych postaci, trochę klimatycznych smaczków. To wszystko wygląda teraz już jak gotowy kandydat na najładniejszą grę w historii, ale to w końcu Rockstar. Dajcie znać, czy czekacie na GTA 6. Ja osobiście bardzo czekam do powrót do Vice City, ponieważ Vice City to była moja ukochana pierwsza część GTA, w którą zagrałem. Trochę na nielegalu, wiadomo, ale no myślę, że nostalgia mocno uderzy graczy, choć jestem ciekawy, jak to wszystko wypadnie w otoczce obecnej rzeczywistości. No i co? Pozostaje uzbroić się w cierpliwość i liczyć, że Xbox Series S i PS5, na której był notabene nagrywany trailer, uciągnie to wszystko.